Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym odcinku, a w nim jak w opisie 3 lub 4 żarciki policyjne. Zapraszam Was również standardowo na social media facebookowe, na Żarty Podcast oraz na Projekt Podcast na Instagramie. Mam nadzieję, że poprawicie sobie odrobinę humor, że Wasze nastawienie będzie pozytywne i będziecie zarażać nim kolejnych wokół Was. Także tego Wam życzę i słyszymy się za kilka chwil. Hej, hej!